Cześć, witajcie z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Gramy w najnowszego Hitmana. No w końcu mi się udało, w końcu zrobiłem tą misję bonusową. No prawie tak jak chciałem, ale wyszło już naprawdę całkiem spoko. Więc lecimy dalej, jeszcze tutaj we Włoszech mamy dwie misje. Jedna bonusowa tutaj i ostatnia Pacjent Zero. Nie, nie jest napisane, że bonusowa. E, także może to być misja, misja główna, druga misja główna e, tutaj we Włoszech, którą musimy zrobić. Ja tymczasem spróbuję odpalić misję bonusową. E, zobaczymy. No i teraz muszę już się skupić, przygotować od początku e, w miarę dobrze planowanie. Zobacz, zobaczymy tutaj, co my mamy. Przemycona broń. Dostawa z agencji Kryjówka. Aha, tylko gdzie ta kryjówka? Tam była restauracja w poprzedniej części. E, Garota, weźmiemy sobie wytrych. Wiecie co? Weźmiemy sobie wytrych. Powinien być. Zadania. E, dobra, więc y, prezentuję wam odprawę. Obejrzyjmy sobie.
Good evening, forty-seven. Your destination is Sapienza, Italy. Your target is Marco Abbiati, a wealthy businessman returning to his hometown to run for mayor. A snake-tongued right-wing populist with mafia ties and money to burn, Abbiati is already comfortably ahead in the polls. However, beneath his silk suits, Abbiati is a callous thug, and organized crime is certain to follow in his wake. Our client, the renowned bioengineer Silvio Caruso, sees Abbiati as a threat, not just to his ancestral town, but the entire country, and he has asked us to dispose of this would-be patrician. I will leave you to prepare.
Dobra, jeszcze przeczytam sobie troszkę o nim. Zadufany w sobie to łagodne określenie Marco Abbiatiego. Ten polityk zawsze był uważany za diabelskie nasienie. Niestety udało mu się wykorzystać do swoich celów falę prawicowego fanatyzmu, która w ostatnich latach przetoczyła się przez Europę. Nasz klient, słynny bioinżynier Silvio Caruso, widzi zagrożenie. Polityk roztacza populistyczne wizje rozwoju, ale w rzeczywistości chce sprzedać miasto Sapine, Sapienza. Jego plan, jaki plan? Jego, tak? Pozbyć się tubylców i zmienić Sapienzę w luksusowy kurort dla potężnych i bogatych. Abbiati ma wsparcie z Rzymu, ale wciąż czeka na pełną aprobatę Kościoła. Wiemy także, że prawnik dysponuje informacjami, które mogą niekorzystnie wpłynąć na wynik wyborów. Bądź jednak ostrożny, czterdzieści siedem. Abbiati to paranoik na granicy socjopatii. socjopatii. Dobrze zaciera za sobą ślady, tylko my możemy powstrzymać tego megalomaniaka. Dobra.
Yy, więc będziemy sobie tutaj kontynuować. Dobra.
Marco Abbiati is throwing a political rally at the beach to gain young voters, and getting close to him unnoticed might prove difficult, so pay attention. Men like Abbiati always have private scores to settle, away from the public eye. Good luck, forty-seven.
Coś na uboczu. Yy, no dobra, jesteśmy tutaj ponownie w tej samej lokacji, tylko z drugiej strony, bliżej właśnie molo. No i dobra, trzeba będzie tutaj pokombinować. Tutaj mamy ochroniarza. Musimy go zlikwidować jakoś, nie? Zobaczę sobie, jakie my mamy tutaj e, możliwości. E, dla niegodziwców nie ma rozgrzeszenia. Abbiati zdaje sobie sprawę z tego, jak ważny jest Kościół, kiedy chce się coś załatwić oraz chce się spotkać z lokalnym księdzem, ojcem O. Według pracowników kościelnych chce się spotkać z miejscowym księdzem, szanowanym członkiem społeczności miasteczka, ale stara się go unikać. Kilka razy publicznie wypowiedział e, tych słowach. Chciałbym być świadkiem konfrontacji tych dwóch. O, czyli pewnie będziemy mieli okazję przebrać się za księdza ponad prawem. Jeden prawnik wydaje się pewne dokumenty, które mogą dowieść, że Abbiati jest oszustem, tak? Eee... O nie, smażenie na scenie. Wyjdzie na scenę, prowadzić swoją kampanię. Spraw, żeby było to niezapomniane wystąpienie. Chcę... Mm, smażenie na scenie to nie. Wybuchowy uśmiech. Mm. Ściąga. Dobra, weźmiemy sobie pierwsze rozwiązanie. Spróbujemy tutaj. Na razie nie będę włączał śledzenia. Albo włączymy, bo tutaj nie wiem, gdzie będzie kościół. Ale czekajcie, może sobie tutaj...
That is your target, Marco Abbiati.
O! On gdzieś teraz idzie. Dobra, żeby nie szukać za dużo, ja sobie włączę śledzenie. Aha, tutaj jest kościół, zobaczcie. Widzicie? Trzeba się czasami lepiej rozejrzeć. Do kościoła chyba może wchodzić każdy, tak mi się wydaje. Więc co? Pójdźmy sobie.
Dobra. Jesteśmy w kościele. Mm, przebierzemy się teraz za księdza.
I don't understand where the father is gone. Have you, have you seen him? No, it's very
Yy, nigdy dotąd się nie zachowywał. Aha, gdzie się podział? No jest u góry. Yy, czy ja mogę tutaj niepostrzeżenie... Yy, wiecie co? Zapiszę sobie. Lepiej. I zobaczymy, czy ja mogę... Aha, i tu będą oni... Będą nas widzieć. Dobra. Tutaj też, ale zobaczmy tutaj. Może przejdziemy jakoś bokiem. Zostałeś nagrane przez kamerę bezpieczeństwa. Mhm, dobra, nic nie szkodzi.
All right there?
Mhm. Co, już wytrych? Masakra. Dobra. Dobra, teraz nikt nie powinien nas tutaj zobaczyć. Więc szybko użyjmy wytrychu. Dozwolone miejsce.
You better get the hell out of here, man.
Kurde, już mnie zauważył.
Someone has to teach this guy a lesson. He's all trouble.
Ach. Dobra, wczytamy sobie. Chwilę trzeba poczekać jednak. Mhm. Dobra, niech oni sobie tutaj pójdą.
Hmm, teraz nie za bardzo, nie? Dobra, ja sobie spróbuję za pomocą monety e, tutaj odwrócić jego uwagę.
Weird.
Dobra.
Yeah, yeah.
Trzeba na tego sprzątacza też, też uważać. Dobra. Biorę się za niego. Dobra, mamy możliwość wrzucenia. Dobra, ja sobie zapiszę. Niepotrzebnie tam wychodziłem, mogłem trochę poczekać, pokombinować. Ja niepotrzebnie tam wychodziłem z tego kościoła bocznymi wejś- bocznym wejściem. Ale to nic, najważniejsze, żeby dalej szło dobrze. Zatrój, tak? Brak trucizny. Przebierz się za ojca. Ojciec jest u góry, nie? Gdzieś pewnie. Dobra, czy tu będą kamery? No raczej nie, nie? Raczej w kościele w środku nie ma kamer. Dobra, zobaczmy. Dobra. Czy my muś- możemy gdzieś tutaj ciało schować? Słuchajcie. Dobra, niech zostanie. Na razie tutaj powinność przed Bogiem. Dobra. Porozmawiaj z naszym celem. <laughs> Dobra. E, wiecie co? Zapiszmy sobie. Dobra, mam przebranie ojca. Oj. Teraz porozmawiajmy z naszym celem. Kurde. Troszkę się spóźniłem.
Ciao, Father. I've been looking for you. I want to confess my sins for the people, if you know what I mean. I'll see you in the confessional.
Dobra. O, mało brakowało. Dobra, jak, tu, jak my tutaj to zrobimy? Mhm.
Thank you, Father, for seeing me. I've been looking for you.
I'm listening.
Thank you, Father. I thought you would be more reluctant, but I have sinned. I've committed horrible acts of greed, lust, and more. I'm currently planning on evicting this town and all of the old scum that's been sitting on this gold mine. I did it because of avarice, I'll admit. But this is such a beautiful town. It's far too good for the poor. We can make
Dobra, spróbuję tutaj broni z tłumikiem, wykrywany w przypadku przeszukania. E, zobaczymy. E, tutaj stoją ci ochroniarze chyba jego, jeden. E, spróbuję mu strzelić w głowę.
so much money here. And, well,
Target down. Now head towards an exit.
Dobra, udało się. Zabiliśmy cel. No i uciekamy, nie? O, znaleziono ciało.
Bravo. No, he's not here.
Bless you, Father.
I'll go and check the food stands. Looks like they have some delicious sausages. Yeah, I'll let you know if I see him.
<laughs> Znaleziono ciało.
Oh, I've got to take the car.
Ale teraz to już bez znaczenia.
Um, and then John.
Opuszczamy teren.
Excellent work, forty-seven. The money has been wired to your account.
Dobra. Także kolejna misja zrobiona, co mnie bardzo cieszy. Wybrałem sobie pierwszy sposób, e, jeśli chodzi o, o no te możliwości przejścia, te główne, które nam proponuje system, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, nie było to aż takie trudne, mogłem może nie śledzić, ale wolę jednak na razie śledzić. No wszystko było w porządku, tylko musiałem raz wczytać grę. Znaleźli ciało, nagrała nas kamera.
E, ale wczytałem, także kamerę, kamerę no, mogłem ominąć spokojnie. E, nie wiem jak z tym ciałem, ale najważniejsze, że e, zabiliśmy cel, a to, że znaleźli ciało, to już aż nie jest aż taki wielki problem. E, może na kolejnych będzie e, jeszcze, jeszcze lepiej, ale jestem zadowolony z tej misji, bo to była chyba najlepsza, mm, najlepiej mi wyszła. Także będę się starał, e, żeby wychodziło no, tak jak chcę, nie? Dobra. E, Kończę. E, Krótka misja, do zobaczenia niedługo. No jestem zadowolony, chcę się dalej naprawdę grać. Na razie, hej!